Witajcie, chciałem Wam dzisiaj pokazać samochód Opel Astra. Samochód pochodzi z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku i wyposażony w silnik benzynowy jeden sześć o mocy siedemdziesięciu pięciu koni. Samochód jak na swoje lata prezentuje się bardzo dobrze. Mechanicznie również jest w bardzo dobrym stanie. Około dwudziestu tysięcy kilometrów temu wymieniony był rozrząd oraz nowy akumulator. Auto jest świeżo po serwisie olejowym. Auto stoi na ładnych, oryginalnych felgach aluminiowych piętnastocalowych. Bagażnik jak na klasę aut miejskich jest naprawdę spory i pojemny. Znajdziemy tu między innymi przestrzeń na narty, a tylna kanapa jest dzielona i składana, przez co przestrzeń ładunkową możemy powiększyć. Znajdziemy tutaj uchwyt na apteczkę z taką wnęką. Oczywiście w bagażniku jest gaśnica, trójkąt i kamizelka. A pod dywanikiem bagażnika znajdziemy felgę aluminiową jako koło zapasowe. Po otwarciu drzwi znajdziemy ładne nakładki progowe, a środek auta jest czysty i zadbany. Na tylnej kanapie znajdziemy podłokietnik oraz, tak jak prędzej wspomniałem, przestrzeń na narty. W boczkach foteli pasażerów siedzących z tyłu znajdziemy głośniki, podłokietnik, a pod nim praktyczny schowek wyprofilowany pod butelkę z napojem oraz przeciągający się do końca fotela. Możemy tu wrzucić wszystkie nasze drobne rzeczy. W tunelu środkowym znajdziemy popielniczkę oraz taki kwadratowe miejsce, do którego idealnie też wchodzi puszka Coca-Coli. W przednich fotelach znajdziemy poduszki boczne, powietrzne. Fotele też są ładne i zadbane. Warto zwrócić uwagę na kierownicę. Jest ona trójramienna, jest wielofunkcyjna. Możemy tutaj sterować sobie radiem z koła kierownicy. Ponadto wygląda dosłownie jak nowa. Na całej kierownicy znajdziemy oryginalny bieżnik. Szyby przednie sterowane są elektrycznie. Klamka ładna jest chromowana, a dalej mamy panel do sterowania lusterkami, lewe, prawe regulacje. U góry znajdziemy głośnik wysokotonowy, a na dole drzwi głośniki średniotonowe. No i znajduje się obok nich też taki sam schowek jak z tyłu, czy wyprofilowany pod puszkę czy butelkę z napojem i podłużny dalszy na drobne rzeczy z kieszeni. Po lewej stronie kierownicy znajdziemy panel do włączenia świateł, regulacja wysokości świateł oraz regulacja siły podświetlenia zegarów, przeciwmigielne przednie jak i tylne. Poniżej jest schowek, do którego możemy schować na przykład portfel.
I zamykany. Zegary są proste i czytelne. Znajdziemy wyświetlacz pokazujący takie dane jak temperatura zewnętrzna, data oraz godzina. Poniżej nadmuchy, fabryczne radio sterowane z koła kierownicy na C D. Mamy też tu możliwość wyciągnięcia panelu dla złodziei. Panel do sterowania nadmuchami oraz klimatyzacją. Mamy obieg wewnętrzny, czyli nieprzyjemne zapachy nie idą do środka samochodu, ogrzewanie tylnej szyby oraz klimatyzacja. Pod nim znajduje się taki płaski schowek, do którego możemy wrzucić telefon. Poniżej jest gniazdo dwanaście woltów oraz popielniczka. Skrzynia oczywiście jest pięciobiegowa, jak to przystało na silnik benzynowy jeden sześć. Tutaj obok, idąc dalej pod panelem środkowym, obok ręcznego, pod nim mamy też taką wnękę, do której możemy coś rzucić. No i z tyłu znajduje się ten schowek, o którym więcej wspominaliśmy. W zasłonce przeciwsłonecznej znajdziemy duże lusterko. Przebieg naszego samochodu to dwieście trzydzieści tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć kilometrów dokładnie. Warto również zwrócić uwagę, iż fotel kierowcy regulowany jest na wysokość. Pasażera znajdziemy schowek otwierany, który po otwarciu pełni funkcję stoliczka na napoje. Jest on przedzielony na dwie części, jest naprawdę pojemny. Pod maską, tak jak wspomniałem, znajduje się silnik jeden sześć. Dostęp do płynów, akumulatora jest naprawdę dobry.